Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, witam was w pierwszym odcinku z gry Inside, która premierę miała chyba dzisiaj, chociaż w internecie pisali, że wczoraj, ale wczoraj tej gry nie mogłem odpalić, a ją kupiłem, także dzisiaj dopiero jest odcineczek, trochę późno, bo była burza i nie miałem jak nagrywać. No, ale już nagrywam i jesteśmy i od razu powiem, że jeżeli gra wam się spodoba i jeżeli chcecie oglądać kolejne odcinki na moim kanale, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i skomentujcie jakoś fajnie. I tak, gramy w grę Inside, którą pewnie podpisałem jak uciekać od porywaczy czy porywaczom, coś takiego. Gra jest póki co tylko na Xbox One, jakoś za tydzień czy coś takiego wyjdzie na PC-ta i też na PlayStation. Także tak, ja sobie tutaj już wczytam. Ogólnie to jest gierka od ludzi, którzy stworzyli Limbo. Tak, pewnie kojarzycie gierkę, ostatnio nawet była za darmo na Steamie. Pewnie dlatego, że ta gra ma premierę i Nelcia mi tutaj szeleści. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać nic a nic. Także okej. Dobra. Mieliśmy minutowy wstępniak i gramy tutaj już naszym bohaterem, który nie będzie się udzielał nic a nic, nic a nic. Po prostu będziemy uciekali porywaczom, przeżyjemy jakąś fajną przygodę, dokładnie tak. Także co, póki co jakaś minimalna nauka sterowania, jakieś skakanie i pewnie niedługo przejdziemy do jakiejś akcji, dokładnie tak. Dobra. Ogólnie fajnie, fajnie to wygląda graficznie, jest tak niby czarno-biało, niby coś. Nasza postać jest no, troszkę kolorowa, bo ma tam, nie wiem, bluzę chyba czerwoną czy coś. I mamy tutaj pierwszych ludzi jakichś złych i jak widzicie, od razu nasza postać za tym drzewem się schowała, żeby nie być widoczna, ale dobra, oni już sobie pojechali. To my tutaj przejdziemy dalej. Przejdziemy dalej i będziemy im uciekali. Tak, a wiem, że będziemy uciekali, bo czytałem opis tej gry. Co to jest? Bo wiecie, zanim kupuję grę, w którą nigdy nie grałem i nie jest na przykład to kontynuacja jakiejś innej gry, po prostu sobie czytam, co to jest i patrzę, czy... Aha, chyba nas usłyszeli. Patrzę, czy warto będzie zagrać po tym opisie, później sobie patrzę zapowiedzi jakieś w internecie, trailery. I tak leci, dobra. Janusze sobie poszły, także ja tutaj <laughs> walę lotę. <laughs> Nara, koledzy, na pewno mnie dzisiaj nie złapiecie. Oby. <laughs> Bo byłoby nieciekawie. <clears throat> Dobra, mamy jakąś lodówę, o którą się zahaczyliśmy. Jako że tutaj nie mogę przejść, prawdopodobnie musimy ją przesunąć. Tak, złapaliśmy. Dobra. Mamy to. I tutaj widzę w tle psa. Ja mówię w każdej grze, w której są psy, że nie lubię psów w grach, szczególnie tropiących, bo może być przerąbane. Aha. Dobra, nie, nawet mnie nie wykrył, także spoko, także spoko. To mi się podoba, to mi się podoba.
Swoją drogą ten odcinek jest nagrany w 60 FPS-ach, bo nie zmieniłem w opcjach. Sobie porównam sobie później, jakbym go wyrenderował na przykład do 30 FPS-ów, czy ta gra jest... Nie wiem, czy ona jest w 60 FPS-ach, czy w 30, ja tego nie widzę aktualnie teraz na podglądzie nagrywania. I mam problem, bo nie mogę przeskoczyć. Da się to złapać? Da się to złapać, super. Dobra, czekajcie, sobie tak pójdę. O, będzie łatwiej. Będzie łatwiej, bo tutaj już mi zagadeczki mi nikt miniął. Także już widzę, że później może być nieciekawie. Później mogą być rage, mogę się gubić i tak dalej, także to może być po prostu ciekawe. Dobra, zsuwamy się i tutaj mamy panów z latarkami. Bardzo mi się to nie podoba, bo jesteśmy na otwartym terenie teraz. I wystarczy, że mnie... O fuck, pies mnie goni. O, dawaj! Dawaj, lota! Lota, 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 lota! <laughs> On mnie prawie złapał. Idź ty! Psie jeden ode mnie! God damn it! Ja to na zawał zejdę. Ledwo grę zacząłem, a tu już takie hardkorowe rzeczy mi dają. No super, super się zapowiada. Już wyczuwam milion śmierci w tej grze, naprawdę. God damn it. <laughs> Co się odwala. No dobra, dobra. Gramy, gramy dalej, gramy dalej. Dokładnie tak. Idziemy przez las, jest bardzo fajnie, jest bardzo przyjemnie, prawie jak w Slenderze. Jadą za nami jakimś vanem czy czymś i on wyjmuje latarkę. Czekaj, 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 tu widzę skryjdę, skryjdę, skryjdę. Dobra, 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 okej. To było łatwe do odgadnięcia, także spoko. <laughs> Dobra, pojechali. Pojechali porywacze. Nie znajdziecie mnie. Jak mnie znajdziecie, to wam ucieknę. <laughs> Bo to tutaj chodzi. No, okej. Dobra, widzę, że sobie zaparkowali. Nie podoba mi się to, nic a nic. Czekajcie, mam się tu kryć, czy jak? Bo słyszę, że on zamknął drzwi. I dobra, walimy jolo jakieś. Zobaczymy. Oho, dobra, biegnie, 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 biegnie. Mamy akcję, mamy akcję. Hopa, tu przeskakujemy, bo widziałem, że coś jest za duże. Nie chciałbym nic z tym zrobić. O fuck, kolejny. Czekaj, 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 nie widzisz mnie? Niech nie, jeden goni! Woo! I mnie złapał, i mnie złapał. God damn it. Dobra, dobra. Zrobimy sobie jakieś drugie <laughs> podejście. Bo chyba za długo poczekałem. Prawdopodobnie jakbym wyleciał tutaj, tak mu na spotkanie, tak wiecie, to mógłby na nas wyskoczyć od przodu, bądź coś innego zrobić. Także wolałem tutaj poczekać. Szczególnie, że była opcja ukrycia się przez chwilę, no nie? Patrzcie, kryjemy się, kryjemy się, kryjemy się. Dobra, światła poleciały. Okej, on wyskakuje, kolejna jakaś gałązka, która stoi na drodze, lepiej się o nią nie potknąć ani nic. Także ja wolę skoczyć. Leć tutaj! Woo! Haha!
Oni do nas strzelają! Posrało was? Goddammit, to jest tylko dziecko! O fuck, i kolejne psy lecą. O fuck, tu jest milion psów, skaczemy! Woo! Co tu się odkrywa? What the fuck, ale widzę, że już mogę nurkować pod wodą taką. Także <laughs> prawdopodobnie ja obstawiam, że tutaj lepiej zanurkować. Taka klasyczna zagrywka z różnych gier skradankowych. Także dobra, nie widzicie mnie. What the fuck, ile tych psów tam biegło? God damn it. To było złe. <laughs> Tak mnie już raz złapali, a co dopiero jakby nas psy złapały, to by rozszarpały. Albo nie wiem co, nie wiem co to za ludzie tak właściwie. Co oni chcą od nas. Aha. Zarżnięte świnie, świetnie. Świetną macie zabawę, kim wy jesteście? Uff. Się dzieje. Się dzieje, wam powiem. Dobra, tutaj na szczęście nie przyjechali. Ja zobaczcie, jest taka droga typowa, żeby mogli tutaj przyjechać. I skaczemy gdzieś dalej. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Wchodzimy na jakieś pola, z tego co widzę. Dobra, szybki parkour! Fuh, prawie się wywróciłeś. Pola kukurydzy obstawiam, albo czegoś innego. Okej, raczej tutaj mnie nie powinni znaleźć. Bo tutaj taka mała osoba, to wiecie, niewidoczna jeszcze. To jest, nie wiem, czy to jest noc, czy po prostu jest tak ciemno, bo deszcz pada, bądź coś. Ale biegniemy. Ale biegniemy. Coś nam tutaj lata. Chyba szczury tutaj biegają, albo jakieś myszy, jak to na polach jest. Także okej. Dobra, no jakaś farma, jakaś farma. Nie wiem, gdzie my jesteśmy. Nie wiem, nie dali mi żadnego wstępniaka, żebym się wczuł w fabułę, po prostu mnie wypuścili w świat. Masz i rób co chcesz. Czemu on na mnie gonił? One atakują czy coś? Nie, no niby podchodzą. A z tego co widzę, to i tak się boją. Co za chamy. O, tu kolejna jakaś rzeźnia była. Goddammit, co to jest? Co to ma znaczyć w ogóle? Masakra. Hop. Aha, tu mamy zamknięte. Ale ta lina wygląda obiecująco właśnie. Dobra. To się wbijamy tędy. I hop, Uncharted. Dobra, co my tutaj mamy? Nic ciekawego. To jest jakaś jakby dźwignia. Nie działa. Nie działa, dobra. Hop, hop, hop. I tu chyba będziemy czegoś potrzebowali. Tam na górze widzę coś jest. Czyli co, ta maszyna nam to zrzuci? Czy kiczort?
Super sprzęt! Ciągnij to! Serio tak to odpaliło? Myślałem, że to tak, wiecie, na linkę jak to w takich starych motorkach czy coś. Tam w kosiarkach tak. Trn, trn, trrr, i leci, nie? No i dobra. I się odpaliło. I co dalej? To dźwignia? Poczekajcie, zanim tu pójdę, zobaczę, co to jest tutaj na dole ogólnie. Aha, to jest wyjście na dwór, jakbym chciał. No dobra. No dobra, dobra, dobra. To co? Odpalamy? Aha, okej. I co, to muszę trzymać? No i dobra, sypiemy czymś, ale tam to nie wygląda na takie... Czemu to nie spadło, już niczym nie sypiemy? Wystrzel w to! Czemu to nie leci? Masz spadać! Chyba że to celowo tak zrobili, żeby mnie strollować bądź coś. Czekajcie. Czekajcie, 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 czekajcie. Chwila. <laughs> Tak! Chodźcie, chodźcie. Chodźcie za mną. Bo chciałem do góry wlecieć, żeby się złapać, nie wiem, linki się rozbujać na tym świetle, ale widzę, że jest za daleko. A co jeśli wy wejdziecie do maszynki? Wbijcie się do tej maszynki. Chyba że wait. Zachęci to was do czegoś? Czemu wy mnie jecie? God damn it. Do maszyny. Do maszyny, ale już. Czegoś tu nie rozkminiam. Czegoś tu nie rozkminiam. Mamy pierwszą zagadkę. Która wygląda dziwnie. Czekajcie, wejdziemy sobie jeszcze raz na górę. Może coś tam jest. Może coś tam jest. A na pewno wiem, że te szczury czy myszy do czegoś się przydadzą. No nie, tu nic nie widzę takiego ciekawego, czego moglibyśmy użyć. A tym bardziej nigdzie tutaj nie doskoczymy. Chyba że zwaliłem temat i odpaliłem za szybko tą maszynę. I one powinny być tutaj, załóżmy, nie wiem, wcześniej czy coś. To wtedy to by miało jakiś większy sens, no nie? Ale zawsze mogę sobie tutaj grę wczytać. Także spoko. Jednak to by było dziwne, że możemy zrobić coś, żeby później nam nie wychodziło. Serio, dziwna opcja. Spróbuję jeszcze raz z tym.
Wciąga je! Jeden na <laughs> Ale zarąbiste. Dobra, okej. To była tak jakby czasówka. <laughs> Świetne to było. Okej. Okej, dobra. Fajne, fajne. <laughs> Nie no, czaderskie to było. Dobra akcja, dobra akcja. Poleciały, wyrzuciło je, poleciały w Bieszczady czy gdzieś tam. <laughs> Dobre, dobre, naprawdę dobre. Okej, mamy tutaj świnki. Skok wiary! Assassin's Creed, kurde. Pach! <laughs> Inside Edition, nie? Już nie wiem, już z tamtego czegoś, co było, zapomniałem, jak się ta gra nazywa, nie? A, to mogę pchać, świetnie. <laughs> Ej, fajna gra, podoba mi się, podoba mi się. Chcę kręcić z niej dalej odcinki. Docencie to, zostawcie łapkę w górę. <laughs> I dzięki od razu za wszystkie. <laughs> Fajne to. Fajne to jednak pewnie zrobi się gorzej w momencie, kiedy wyleci mi tutaj armia złych, wiecie, złych typów. Dobra, czemu ty idziesz tak wolno? Aż tak to spowalnia? A, taki bajer. Hopa! Dobra, co my tutaj mamy? Co my tutaj mamy? Skacz! No i sorry, coś mi się tam... Ło! Nie! Odejdź! Świniaku! Wow, ja myślałem, że on chce... On chce nas zabić! Odejdź stąd! Z rozpędu jak koń! Dobrze! Wkurzasz mnie, świnio. Co się przesrała do mnie? Goddammit! Wszyscy chcą cię zabić chyba. Ha! Dałem ci środek na uspokojenie, doceń to. Mogę cię przesunąć? Nie mogę. Dobra. Okej. Czemu mi się wydaje, że muszę coś z tym zrobić, co nad nami jest? Jest w takiej linii. Nie, na wyżej nie skoczymy. Czyli ta świnia jest odpowiedzią na coś. Ło, ogon ci wyrwaliśmy. Sorry, nie chciałem, naprawdę. Jejciu, jaka ta gra jest brutalna. Jeżeli to by było w cofniętym trybie zrobione, to to by <laughs> wyglądało źle. <laughs> Ojej. Tak, dobrze myślałem, okej. Co jest? What the fuck? Ja nimi steruję. To jest chore. What the fuck? What the fuck? Co to jest?
Dobra. Otworzyłem, co to są za zombiaki? Ja pierdzielę. Dobra, tutaj rozwaliliśmy. Zrobiło nam się przejście, tak? Ale ta gra jest chora! Dobra, odczep się. Koniec na dzisiaj. Koniec na dzisiaj. Zryło mi mózg. Dzięki za oglądanie, jeśli wam się podobało, to wiecie. Łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. Pokażcie znajomym, a jak? A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, na razie i cześć, żółwik. Woo!